Cześć, z tej strony Andrea i Kacper, czyli Spakowani w Drogę. Wyruszyliśmy w roczną podróż i dojechaliśmy naszym campervanem na Półwysep Arabski. Cieszymy się, że jesteś tutaj razem z nami i zapraszamy Cię do kolejnego odcinka naszej przygody.
Już jesteśmy w Kapadocji, ale powoli wjeżdżamy w te tereny, które wszyscy znamy ze zdjęć. Nasze ulubione miasto w Kapadocji. Uchisar. A to jest droga na naszego kebaba. Mustafa teraz zrobił się fancy, tak, ma nowy szyld nawet.
Tu jest kebab Gaziantep.
Mustafa to jest porządna teraz firma, a nie.
Jest, Mustafa.
Widać też, że z roku na rok tych sklepików i straganów robi się coraz więcej. No ale nie dziwota, bo Kapadocja robi się też coraz bardziej popularna. Ciekawe, ile dzisiaj kosztuje lot balonem i ciekawe, ile kosztuje kebab u Mustafy. Pamiętamy ceny, że było około siedmiu czy ośmiu złotych za kebaba u Mustafy, także no zobaczymy. Mustafa nas nawet pamięta. Ceny za duruma troszeczkę wyższe, bo tawuk dwadzieścia złotych, także jest duża różnica.
No jest. Ja tawuka zjem.
Ale ja też zjem tawukę. Nic się tutaj nie zmieniło, słuchajcie. Cały czas taki sam klimacik uroczy. Autentyczny kebab w Kapadocji tylko tutaj u Mustafy. Możecie zobaczyć, jak Mustafa tutaj teraz robi nam nowe kebabki. A tu mamy shisha, tawuka, chickena, kurczaczek.
Chicken.
No i to jest właśnie ten kebab u Mustafy. Bez żadnych sosów, tylko suróweczka, dużo natki, cebulka. Kacper mówi, że bardzo dobry, mi też bardzo smakuje, także polecamy Mustafę, jeżeli chodzi o autentyczny turecki kebab. Dobrze być tutaj z powrotem. Jest zielono, inaczej trochę. My raczej unikamy komercyjnych miejsc. Kapadocja pozostanie w naszych serduszkach na długo, bo tutaj spędziliśmy najpiękniejszy czas w Turcji chyba. Idziemy teraz do naszej ulubionej kawiarni.
Cieszymy się ogromnie, że tu jesteśmy. To jest jakiś po prostu kosmos. I zobaczcie na to. Są nasze fotografie tutaj.
Wow. Yeah.
Jajca.
Yeah, very nice.
No i oczywiście dostaliśmy herbatkę. Aż mam łzy w oczach. Niewiarygodne, jak tutaj się zżyliśmy z tym miejscem też przez, przez ludzi. Ludzie są najważniejsi w podróży, się okazuje.
Niesamowite, że te zdjęcia mają.
No.
Czuję się jak u siebie. Wiem, że jak coś się stanie, to będzie jakiś problem, to mogę powiedzieć, że wymienić po prostu trzech ziomów, których tu znam, oni znają wszystkich i, i będzie git.
Wpadliśmy w szał zakupowy, bo tu w Kapadocji te pamiątki są zawsze najfajniejsze.
A, ta jest w ogóle wyjątkowa, ma więcej pasków takich, widzisz?
A w ogóle nie wiem, czy widzicie, ale sklep jest zlokalizowany w domku skalnym. I kolejna czapka do kolekcji. Tym razem z Kapadocji. I ja też mam swoją własną. Strasznie nam się mordki cieszą cały czas. Fajnie, że tu jesteśmy.
And very low, like a sport car.
Yes, old, old sport.
Yeah.
A tu proszę tarasik.
Jemy gozleme.
Gozleme to takie naleśniki tureckie.
Tradycyjne. Podawane na różne sposoby.
My mamy dzisiaj wersję szpinak i ser. Jedziemy na miejscówę. Kapadocja w zielonej wersji jest zupełnie inna w odbiorze, powiem wam. Trawa wszędzie rośnie po prostu. Ciekawe, kiedy przyjdzie dzień, że zabronią wjeżdżać. Chociaż tu jest taki teren wielki, że nie wiem, czy kiedykolwiek zabronią, ale kampery są wszędzie. A jeszcze nawet nie zaczął się sezon. No niestety, nasza miejscówa stara okazała się być bardzo popularna, ale nie wśród kamperów, a turystów.
Tu jest ta nasza miejscówka, nie?
Tak, tu spaliśmy. No o tam, gdzie te pomarańczowy stoi. Nawet jest sklep jakiś teraz. Co? Tobie się tam podoba na końcu, ale tam jest piach. A tu jest trochę więcej zieleni. Tam, z tego co pamiętam, startują balony. No jak widzicie, tu jest taki ogromny plac, na którym mogą sobie kamperki stanąć.
Dzisiaj zostaliśmy obudzeni przez balony i przez wrzeszczących Chińczyków czy tam Japończyków z tyłu. Ale to dobrze, bo przynajmniej się ruszyłem i coś nagrałem. Dzisiaj na przykład myśleliśmy, że balony nie wystartują, ponieważ żeby balony wystartowały, muszą być odpowiednie warunki pogodowe. Przede wszystkim nie może być wiatru. Duży wiatr uniemożliwia to, że balony latają, tak samo deszcz. Wczoraj mocno popsuła się pogoda w Kapadocji. Nawet chłopaki z Uchisaru mówili nam, że szanse są takie sześćdziesiąt do czterdziestu, że balony raczej nie polecą, a tu proszę bardzo. Jeśli balony latają, to jest ich sto dwadzieścia na niebie. Średnio bilet kosztuje dwieście euro, co daje nam, co daje nam dzienny budżet na niebie około pięćset tysięcy euro. Jest to biznes ciekawy. Dodatkowo jeszcze mamy cały biznes dookoła, czyli różnego rodzaju wycieczki samochodowe, sesje zdjęciowe, zaręczyny, wycieczki konne, wszelkiego rodzaju atrakcje. Jest to na pewno region, który turystycznie generuje naprawdę duże przychody.
Ogólnie to powiemy wam, że się zrobiła tutaj komercja. To znaczy ona chyba zawsze była, ale może na nią nie zwracaliśmy tak bardzo uwagi. O, zobaczcie, tu pani w sukni na zdjęcia. I tak przeszła mnie taka myśl, że za parę lat pewnie i tutaj zabronią stawać kamperami, bo po prostu psujemy widok.
A może nie zabronię.
Kto wie.
I my pewnie po paru dniach się przeniesiemy w miejsce bardziej prywatne.
Yasar przyjechał nas odwiedzić, słuchajcie.
Nice bike. It's yours?
Yes.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Kacper na motocyklu.
Crazy.
Crazy. Jak było, Kacper?
Fajnie.
Fajnie?
Fajnie, fajnie. Fajna Honda.
Chłopaki zaprosili nas jutro na grilla, także jedziemy jutro na imprezę. A dzisiaj chwilę posiedzieliśmy, pogadaliśmy. No i za niedługo się zwijają. Także Kapadocja jak zwykle pełna atrakcji. Jesteśmy właśnie w Rose Valley. Chcieliśmy się przejść na spacer, ale niestety po prostu nam się nie chce. Podjechaliśmy tu, tu jest start treku. Idziemy na kawę. Jest po prostu za gorąco. Takie czasem życie. Przed chwilą Kacpra zaczepił chłopak, który powiedział, że widzieli naszego kampera, będąc w Omanie w marcu i właśnie spotykamy się ponownie w Turcji. Jak mały jest świat, że spotykamy się z tymi samymi ludźmi, tylko wiecie, oni przylecieli do Omanu i przylecieli do Turcji, a my tą trasę zrobiliśmy całą na kołach i spotykamy się w tym samym miejscu na świecie. Jak? Dopiero co właśnie mówiłam o tym, że zastanawiam się, kiedy Kapadocja skończy się jako raj dla vanlifersów i już widać, że niektóre miejscówki są pozasypywane ziemią, żeby nie można było przejechać. Także jak widzicie, ludziom już troszeczkę zaczyna przeszkadzać i zaczynają trochę się odgradzać od takiego nocowania na dziko. Byliśmy w takim sklepie z orzechami i oczywiście Kacpra przykusiło, żeby spróbować tego jednego orzecha w czekoladzie o smaku tofi. No jak spróbowaliśmy, to powiedzieliśmy panu, że chcemy torebkę. No i wzięliśmy taką torebkę, trzysta gramów. No i niestety siedemdziesiąt sześć złotych taka torebka. Najdroższe słodycze w naszym życiu, ale no przepyszne. Chłopaki zaprosili nas na imprezę w Garden House. Uch. A tu malutki taki domek. A tu będziemy spędzać dzisiaj wieczór razem z
And meat?
Hello.
Yasarem.
Yashar and Memo.
O, mamy też pieska. No niestety na łańcuchu, ale takie są realia. Ale ogromny jest. Właśnie powiedziałam Kacprowi, że bardzo mu pasuje ta fura. Napiszcie w komentarzu, czy się ze mną zgadzacie, ale uważam, że Kacper powinien jeździć takim oldtimerem. Patrzcie, jeszcze tutaj w ogóle są kamele, wielbłądy. Zobaczcie, jaki spoko pomysł na to, żeby wyczyścić patyki od szaszłyków metalowe. Odkaża się elegancko. Nie znałam tego sposobu.
Te wszystkie warzywa, które były robione na grillu, właśnie wylądowały w sałatce.
To jest sałatka, no.
Patlıcan salat.
Świetnie to. A tu jest świeża sałatka.
A tutaj jest świeża sałatka, tak.
Salatu.
A tu warzywka jeszcze z grilla dodatkowe. Fajny pomysł w ogóle, bo warzywa były sauté położone na grillku.
Zajebisty. Tak. Nie no, ja nie mogę się doczekać, aż tego spróbuję.
Po prostu wszystko jest tutaj tak pyszne i tak dobrze doprawione, że to jest niewiarygodne. A teraz jeszcze wpadła nam wołowinka i jest po prostu tak delikatna, tak pyszna, że sobie nawet nie wyobrażacie.
Görmez onu kimse. Lazım.
No, mülazım, stronger.
Problem tamam. Tamam tamam.
Kaldır la.
Şerefe Kasper.
Szerefę.
Boże, słuchajcie, jaki to był wspaniały wieczór. Żeśmy zjedli po prostu przepyszne jedzenie w bardzo miłym towarzystwie. Pomimo tego, że chłopaki z angielskim tutaj jest różnie, to świetnie nam się z nimi spędza czas i rozmawia. Po prostu są tak gościnni, uprzejmi i nas po tych trzech latach wszyscy pamiętali i dobrze nas wspominają, także naprawdę fajnie i miło tu wrócić. To jest, to jest naprawdę bardzo, bardzo miłe. Jedziemy właśnie na śniadanie i to chyba będzie ostatni wieczór dzisiaj w Kapadocji, bo wieczorem chyba stąd wyjeżdżamy, bo słuchajcie, jesteśmy zmęczeni tym, że cały czas nas budzą o godzinie czwartej rano. pierwszego czerwca musimy pojawić się w Ankarze na wyborach. Jak wypłacacie hajs w Turcji, to zawsze wybierzcie Cirat. Cirat nie pobiera prowizji i za darmochę można kasę wypłacić, także polecamy. Jesteśmy właśnie u Tefo w restauracji, zamówiliśmy sobie śniadanie tureckie. Jak widzicie, tutaj tych talerzyków jest sporo. Sporo rzeczy na słodko, sporo rzeczy na słono. Najemy się na spokojnie.
Mm.
Menemen. Tak jest.
Teşekkür.
Afiyet olsun.
Gdzie jesteśmy właśnie w mięsnym.
O, trochę oliwy.
Pan nam tutaj przygotowuje paczkę wołowiny.
No.
Od razu zamarynowane, bo tutaj są od razu przygotowane przyprawy, które można sobie wybrać. Mięsko jest idealnie świeże. Pan nawet, słuchajcie, odkroił nam tłuszcz i dopiero zważył po odkrojeniu tłuszczu. Za pół kilograma płacimy trzydzieści osiem złotych. Pełen luksus tutaj jest. I wiecie, a wszystkie te miejscówki znamy tylko dlatego, że przyjaźnimy się w sumie z Yasarem. I to Yasar nam pokazał, gdzie kupować wszystkie rzeczy. Także my w Uchisar to już wiemy, gdzie wszystko kupić. <laughs> No dzień dobry, koteczku. Śpiochu, ty. Nie bój się. Przyszłam cię podrapać. Idziemy jeszcze po warzywa i owoce, bo tu ostatnio kupowaliśmy i były bardzo dobre owocki. I znów wracamy na naszą miejscówkę, tą samą miejscówkę co zawsze, bo jakoś nie możemy się z nią rozstać. Zresztą Damien też tam pojechał, bo stwierdził, że to jest najlepsze miejsce w przypadku deszczu większego.
Sprinter and it's good to see him. <laughs> Always good view.
Powoli żegnamy się z Kapadocją. Kacper robi porządki przed wyjazdem. Opuszczamy zaraz to miejsce. Opuszczamy w końcu też i Damiena.
W końcu.
W końcu, bo Damien jest imprezowym typem i tak, poranki bywają ciężkie z Damienem. Ale to możecie się domyślić.
Na zdrowie, pany!
Merci beaucoup, monsieur.
No i opuszczamy Kapadocję, jedziemy w stronę Ankary, bo mamy głosowanie. Będziemy się kierować w stronę Gruzji w prawo. Patrzyłam na mapę, tam jest bardzo dużo rzeczy do zwiedzenia, więc też nie wiem, ile nam zejdzie i, i co ostatecznie zobaczymy, a czego nie. Próbuję przygotować jakąś wstępną mapę. Te drogi tam są bardzo górzyste. Na Google Maps są bardzo cienkie, więc też trzeba sprawdzić, czy są przejezdne. Także dzisiaj były ostatnie balony i jedziemy dalej. Żegnamy się z Damienem. Łezka nam trochę poleciała, co Kacper?
Ja będę płakał. Ja bardzo będę płakał. Kocham go.
Wszechświat chyba nie chce, żebyśmy wyjeżdżali, bo właśnie pojawił nam się check engine. Właśnie, marchewa nie chce wyjechać z Kapadocji. Przyszedł Damien z pomocą.
They don't want to leave me.
Saver.
Diagnosis, I think I might check first O B D two.
Merci de passionnaire.
Temperature sound from the diesel.
Okazuje się, że to czujnik temperatury paliwa. Usuniemy ten błąd i z tego co wiem możemy jechać dalej. Thank you, doctor.
No worries. Uh, thanks to him.
Nie mamy już błędu, wszystko działa, można jechać. Last hug.
Uh, it's one hundred euro, please. <laughs> Yes. Bye bye, guys.
Bye.
Bisous, bisous. Bye bye, guys. I love you.
Bye. We will cry. Zawsze trudno się opuszcza fajnych ludzi w podróży. To jest ta część podróży, która jest taka najbardziej chyba wzruszająca po prostu. Jak się człowiek przywiązuje do ludzi i wie, że będzie mógł się z nimi spotkać, ale, ale w pewien sposób nasze drogi się rozjeżdżają. Podróżnicze przyjaźnie, powiem wam, są takie jakieś takie najsilniejsze w pewien sposób, bo, bo spotykamy się później z tymi ludźmi po latach i mamy o czym rozmawiać ciągle i to jest takie Mega fajne, mega super.
Smutno.
Smutno ci?
Smutno mi
No widzicie właśnie. Tak to jest z ludźmi w podróży. Pożegnaliśmy się właśnie z Yasarem. Powiedział, że nas kocha. Kolejne pożegnanie. Kolejne pożegnanie. Wydaje mi się, że to jedno z tych miejsc, do których zawsze wracamy z sentymentem. Nawet podczas naszej pierwszej podróży, to właśnie tu, w Kapadocji, spędziliśmy najpiękniejszy czas. I to w tak wspaniałych okolicznościach przyrody, bo Kapadocja jest jedyna w swoim rodzaju. Jednego jestem pewna, to właśnie ludzie poznani w drodze spowodowali, że tak pokochaliśmy ten region Turcji. W trakcie podróży oglądamy wiele przepięknych miejsc i widoczków, próbujemy lokalnych przysmaków, doświadczamy kultury i uczymy się nowych rzeczy. Ale to właśnie ludzie powodują, że zapamiętujemy dane miejsca na dłużej. U nas wszystkie drogi prowadzą do Kapadocji. Dziękujemy za obejrzenie filmu do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Fajne doświadczenie, trochę jak na jakimś, nie wiem, księżycu. Zagłosowane, Kacper.
Dla wszystkich fanów e, serialu Chłopaki z baraków, tutaj Turcy chyba bardzo lubią Juliana.